Ja ogólnie, w ogóle to Jezus, siemanko na moim kanale. Dzisiaj sobie pójdziemy w taką pogodę, która pada, a ja jestem na krótkim. Tam do... A, pada na mnie! Pada na mnie! Do garażu, no. Po lemona. Bo się skończył, bo brat wypił. Działa? A nie. Dobra. Jest ostatnia. Zapalamy. Lemon, lemon. Chodź do mnie. Uff. Czekajcie. Muszę chwycić inaczej telefon, bo nie mogę nagrywać. O. Dobra. Więc mamy lemona i zgaszamy, zgasimy. Dobra. Teraz odkładamy tutaj. Delikatnie pada, ale no. Patrzcie. Była burza ogólnie wczoraj w nocy i wieczorem u nas tutaj. Więc no. Zamykamy. Hop, hop, hop. Zamknięte. Bierzemy lemonika. Idziemy. To była ciężka podróż, zwłaszcza że jeszcze pada, ale delikatnie, no ale mi jest strasznie zimno. Jak ja na krótkie miejsce. W piżamie. Wow. Jeszcze w takich spodniach z Hello Kitty. To już w ogóle. Koty sobie jedzą. Cześć, Luna. Gdzie ta Luna była? Spała u góry i przybiegła i mama! I tak o. Krzyczała, nie mama! Cześć! Tragedia. Dajcie znać, czy u was też jest taka pogoda. Bo jak widzicie, u nas tak Jestem strasznie zmęczona, ale zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek, komentarz. I dołączajcie do mojego teamu! Pszczółki, bo w ogóle możecie nie wiedzieć, albo niektórzy wiedzą, ale pszczółki. Mój team od dzisiaj się nazywa Pszczółki. Więc jak zostawicie suba z dzwonem, to dołączycie do mojego klanu Pszczółki Mai. Bo Pszczółka Maja to oczywiście ja. Oglądam sama siebie, Pszczółkę Maję. Więc jak zostawicie suba i dzwonka, no to dołączycie do mojego klanu Pszczółki Mai. Więc zapraszam. A to był taki krótki filmik. Pa! Dołączajcie do mojego klanu!